2 grudnia odbyło się posiedzenie Komisji Petycji w Parlamencie Europejskim. Na posiedzeniu poruszone były dwie petycje dotyczące kopalni Turów, czeska i polska. Czeska w sprawie niebezpieczeństwa utraty wody pitnej w regionie Liberca z powodu rozbudowy kopalni w Turowie i polska petycja w sprawie sprzeciwu wobec natychmiastowego zamknięcia kopalni Turów. To pierwsza taka petycja w obronie kopalni, którą zajmuje się ta komisja. Podczas trzygodzinnego posiedzenia uczestnicy rozmawiali o kopalniach węglowych, regionach i regulacjach unijnych dotyczących ochrony środowiska i mieszkańców regionów węglowych. Wysłuchano też autorów petycji. Ze strony czeskiej krótkie przemówienie wygłosił Jiří Wozak.
Polska strona odmawia wszelkich rozwiązań, by chronić naszą wodę pitną.
Stronę polską reprezentowała Agnieszka Spirydowicz, która w imieniu Stowarzyszenia Rozwoju Innowacyjności Energetycznej w Zgorzelcu złożyła petycję w ubiegłym roku, podpisaną przez 27 tysięcy mieszkańców regionu.
Ten kompleks w Turowie nie może być zamknięty natychmiastowo.
Podczas posiedzenia komisji zabrał głos także Paweł Olechnowicz z DG Regio, wyjaśniając, że Bogatynia nie może korzystać z Funduszu Sprawiedliwej Transformacji, bo nie ma zadeklarowanej daty wygaszenia kompleksu Turów do 30 roku. Zaznaczył też, że region Konina dziś radzi sobie z trudami transformacji.
Dlatego górnicy konińscy prosili komisję o wsparcie na przeszkolenie zwalnianych pracowników, na ich przekwalifikowanie, aby mogli znaleźć pracę poza sektorem paliw kopalnych. I takie wsparcie komisja jasno zadeklarowała z Europejskiego Funduszu Społecznego, z Funduszu Sprawiedliwej Transformacji. I co ciekawe, hojny pakiet socjalny oferowany przez rząd dla górników śląskich i małopolskich nie obejmie górników z Wielkopolski. Są oni zdani tylko i wyłącznie na swoje środki i środki unijne. Komisja chciałaby, aby Wielkopolska stała się laboratorium Zielonego Ładu, a nie drugim Wałbrzychem. Dlatego zachęcamy subregion bogatyński, żeby również poszedł w tą stronę, co subregion koniński.
W posiedzeniu komisji uczestniczyła także posłanka Anna Zalewska.
Ponad 80% obywateli czeskich i polskich chce zakończenia konfliktu i czują się absolutnymi zakładnikami tego konfliktu.
Czesi apelowali o to, aby trzymać się reguł i zasad praworządności w Unii Europejskiej, deklarując jednocześnie gotowość do rozmów oraz zaznaczając, że chodzi o zabezpieczenie dostaw wody w regionie libereckim. Spirydowicz poprosiła o czas i wsparcie działań na rzecz neutralności klimatycznej na naszym terenie. Póki co obie petycje zostały obronione. Poproszono Komisję Europejską o aktualizację, ponieważ sytuacja związana z Turowem jest dynamiczna. Przypomnijmy, polska petycja trafiła do Komisji Petycji w ubiegłym roku. W akcję zbierania podpisów zaangażowało się PGE, samorządy i stowarzyszenia. Jedno zdanie, które wygłosiła Spirydowicz na posiedzeniu komisji, wywołało bogatyńską burzę. To stwierdzenie, że kompleks Turów być może powinien zakończyć wydobycie w 2030 roku.